Decydując się na pisanie pracy badawczej, na pewno stoisz przed trudnym wyborem metody, na podstawie której przeprowadzisz swoje badania. Dlatego też w tym nagraniu szczegółowo omówimy jedną z najczęściej stosowanych w pracach dyplomowych metod badawczych, metodę sondażu diagnostycznego. Zapraszam. Metoda sondażu diagnostycznego jest chyba najczęściej wybieraną metodą badawczą przez studentów, gdyż jest stosunkowo prosta do przeprowadzenia i późniejszego opracowania. Polega ona na zbieraniu wiedzy na temat czynników, dynamiki zjawisk, opiniach i poglądach, tendencjach itd. Zwykle zjawiska badane za pośrednictwem tej metody zachodzą w całym społeczeństwie bądź w jakiejś określonej mniejszej populacji, np. w populacji studentów, uczniów, pracowników przedsiębiorstwa itd. Zgromadzone za pomocą tej metody informacje stanowiące materiał badawczy pozwalają określić ich zasięg, zakres, poziom i intensywność. To z kolei umożliwia dokonanie oceny ich przyczyn oraz skutków i w rezultacie można nawet zaprojektować inne, nowe rozwiązanie. Dlatego też ta metoda jest niezwykle cenna i dobrze oceniana w pracach dyplomowych. Sondaż diagnostyczny jest najbardziej popularny w przypadku nauk społecznych, socjologicznych czy psychologicznych, ale nie tylko, gdyż często dotyczy również nauk o zdrowiu, zarządzania czy logistyki. Techniki wykorzystywane w sondażu diagnostycznym. Technikami, które stosuje się najczęściej w ramach sondażu diagnostycznego, są wywiad. Ta technika polega na gromadzeniu informacji w wyniku rozmowy z jedną bądź kilkoma osobami na określony temat. Pytania mają charakter otwarty, a respondenci mają możliwość udzielenia dłuższych i bardziej rozbudowanych, swobodnych wypowiedzi. Decydując się na przeprowadzenie wywiadu, należy się do tego odpowiednio przygotować, określić cel i problematykę wywiadu, ustalić szczegółową listę pytań stanowiących podstawę rozmowy, zadbać o dobrą atmosferę przeprowadzenia wywiadu. Do zrealizowania tej techniki służy narzędzie badawcze, jakim jest kwestionariusz wywiadu. W takim kwestionariuszu pytania powinny zaczynać się od słów dlaczego, jaki, kiedy i tym podobne. Pytań nie powinno być zbyt dużo, ale dostatecznie tyle, aby wyczerpać temat i otrzymać ciekawe wnioski. Druga technika to ankietowanie. Polega na pisemnym udzieleniu odpowiedzi na pytania przez większą grupę respondentów, zwykle od 50 w górę. Decydując się na taką technikę, należy wziąć pod uwagę szereg czynników, a przede wszystkim cel badań. Zadbać o odpowiednią formę oraz treść pytań. Pytania muszą być merytoryczne, zrozumiałe i łatwe w odczuciu badanych. Inne pytania można zadać profesorom uczelni wyższych, inne dzieciom w wieku wczesnoszkolnym. Pytania nie powinny być złożone czy sugerować odpowiedzi. Powinny być wyrażone w formie grzecznościowej. Należy ustalić odpowiednią kolejność pytań, od łatwiejszych do bardziej skomplikowanych z podziałem na bloki tematyczne. Należy pamiętać o tym, aby pomyśleć o organizacji takiego badania, zastanowić się nad tym, gdzie można je przeprowadzić, uzyskać zgodę odpowiednich osób, umówić termin, Wydrukować arkusze bądź wysłać elektronicznie i przeprowadzić ankietę. Do realizacji tej techniki wykorzystuje się kwestionariusz ankiety. Taki kwestionariusz powinien obejmować 15-20 pytań. Powinien posiadać instrukcje i informacje dotyczące celu badania i jego anonimowego charakteru. W kwestionariuszu powinny dominować pytania zamknięte, ale warto pokusić się o 2-3 pytania otwarte na końcu, bo dzięki nim można otrzymać ciekawe i przydatne wnioski. Zarówno ankietowanie, jak i wywiad są dobrymi technikami, ale posiadają swoje wady oraz zalety. Dlatego też należy dokładnie przemyśleć, która z technik będzie bardziej odpowiednia do przeprowadzenia własnego badania. Ankietę cechuje to, że jest ona szybka do zrealizowania. Można ją przeprowadzić właściwie wszędzie. Ankiety można wysłać pocztą, drogą internetową i można przebadać naprawdę sporą grupę osób. Jednakże należy być także świadomym tego, że wyniki ankiety są bardziej powierzchowne niż w przypadku wywiadu. Co prawda wywiad idzie bardziej w głąb, pozwala ustalić lepsze związki, zależności pomiędzy zjawiskami czy procesami niż ankieta, ale z kolei jest trudniejszy do przeprowadzenia i wymaga więcej czasu. W przypadku wywiadu niezbędna jest obecność ankietera i wywiad może się odbywać z jedną osobą naraz, a nie tak jak w przypadku ankiety, gdzie naraz można zbadać nawet kilkaset osób. W rzeczywistości większość studentów każdego roku decyduje się na przeprowadzenie ankiety w ramach swoich badań. Jak widzisz, metoda sondażu diagnostycznego jest bardzo dobrym sposobem na zrealizowanie badań i dzięki niej można otrzymać naprawdę ciekawe wyniki. Napisz w komentarzu, czy zdecydowałeś się na zastosowanie właśnie tej metody, czy może wybrałeś coś innego. Może jest coś jeszcze, co chciałbyś wiedzieć na temat metod badawczych, czy ogólnie metodologii. Może masz jakieś pytanie lub propozycję tematu, któremu moglibyśmy poświęcić kolejne nagranie. Śmiało, napisz w komentarzu. Chętnie przeczytamy, odpowiemy, a być może nawet poświęcimy Twojemu problemowi całe nagranie. Dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania, a teraz koniecznie sprawdź opis filmu. Są tam przydatne linki i materiały do pobrania. Pisanie pracy dyplomowej nie należy do prostych czynności, w szczególności od momentu, kiedy każda praca sprawdzana jest w jednolitym systemie antyplagiatowym. Bardzo ciężko jest napisać dobrą pracę, a do tego bez plagiatu. Zastanawiasz się, jak możemy Ci pomóc? Sprawdź nasz kurs Piszę bez plagiatu, który pomoże Ci napisać pracę od A do Z bez ryzyka plagiatu. Sprawdź sklep Magister na 5, gdzie znajdziesz setki materiałów pomocnych na każdym etapie pisania pracy. Potrzebujesz szybkiej pomocy związanej z pisaniem pracy bądź poprawą plagiatu? Napisz maila lub zadzwoń. Podobał Ci się materiał? Kliknij subskrybuj. Powodzenia w pisaniu pracy.